Z tej strony Agros H D, a to jest krótkie otwieranie skrzynek w C S G O i otworzymy sobie tylko trzy skrzynki. Myślę, że coś fajnego dropnie. Najpierw ta zimowej ofensywy, tutaj fajne M cztery A cztery, no i tak A W P, M cztery A jeden S też jest fajne, no to jedziemy. I mamy iFama, szkoda, M dwa cztery dziewięć Magma, no najgorsze co może być. Yy, Okej, no to może teraz to. Tu A W P, fajne, P dziewięćdziesiąt, A U G też, S G pięć pięć trzy. I, i, i co będzie? Aj, no przeleciał A K czterdzieści siedem, czerwona linia, no fajnie. Chciałem mieć jakiś skin do A K czterdzieści siedem jest, ale czy on jest nawet dużo warty? Zaraz zobaczymy. Ile on jest warty, ale chyba tam dwa euro, czy tam ile? Nie wiem. <gasps> Ciu, myślałem, że dwa euro, a to jest... Mm, to fajnie. To już nam się zwróciło, to otwieranie. Super. Okej. Została ostatnia skrzyneczka z bronią łowcy. Tutaj można trafić nóż łowcy, pewnie bardzo dużo warty. A K czterdzieści siedem też fajne, M cztery A jeden S też, P dziewięćdziesiąt nawet też fajne. No to jedziemy. I mamy Gali A R Kami. No nawet spoko to wygląda, ale nie jest pewnie dużo warte. No dobra, ja się z wami żegnam. Otwieranie skrzynek się zwróciło i może jak to sprzedam, będę dalej otwierać. E, trafiliśmy tu M dwa cztery dziewięć Magma, A K czterdzieści siedem czerwona linia i Gali A R Kami. Dobra, to ja się będę z wami żegnać. Dajcie lajka, suba, narka.